Witam serdecznie, a moim i Państwa gościem jest ksiądz profesor Andrzej Kobyliński, filozof, etyk, kierownik Katedry Etyki Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Witam księdza profesora serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
No, zacznę od pytania takiego luźnego. Czekał ksiądz na Jamesa Bonda najnowszego? Nie czas umierać, nie pora umierać?
Trochę tak, trochę nie, ale z pewnością, z przyjemnością ten film zobaczymy, jeśli już będzie dostępny.
No pytam o to, bo mamy teraz taką gorącą sytuację, różni agenci się pojawiają. Czy poczuł się ksiądz profesor bezpieczniej, kiedy zobaczył konferencję prasową ministrów Błaszczaka i Kamińskiego, na której prezentowano między innymi zoofilskie zdjęcia i ostrzegano, że na granice Polski szturmują, że granice Polski szturmują osoby zwichrowane, a także no, pedofile i zoofile.
To było niepotrzebne, gdy chodzi o pewne normy etyczne. Uważam, że nie wolno ich przekraczać, nie wolno eskalować takich nastrojów antyimigranckich. W związku z tym moja ocena tej prezentacji jest negatywna.
Czyli co uważa ksiądz profesor, że jednak przedobrzono, to znaczy, że ta konferencja nie służyła bezpieczeństwu, a raczej temu, żebyśmy się bardziej bali tych potencjalnych migrantów.
To znaczy ja tylko krytykuję ten element, gdy chodzi o rzekomą bądź faktyczną zoofil, zoofilię. To było po prostu niepotrzebne.
No, chyba już wiemy, że rzekomo, bo dzisiaj takie niewielkie śledztwo media przeprowadziło, mm. okazało się, że to był screen z jakiegoś filmu i nie krowa, tylko klacz, ale zostawmy już te szczegóły, bo dzieci nas mogą słuchać, jest dopiero osiemnasta. A nie ma ksiądz wrażenia, że akurat w ogóle to nie chodzi, nie chodzi tylko o zdjęcia, ale w ogóle określanie w ten sposób ludzi, których jeszcze nie zbadaliśmy, jeszcze nie przebadaliśmy, jeszcze nie wiemy, kim tak naprawdę są, czyli ujawnianie o nich wiedzy, no jednak jest lekkim nadużyciem. To znaczy, no nie można nikogo określić się mianem zwichrowanego tylko na podstawie tego, że coś znaleziono w jego, jego komórce.
Ale to jest konsekwencja naszego piekła, gdy chodzi o wojnę polsko-polską. To znaczy realny problem, który mamy na wschodniej granicy. Mamy wojnę informacyjną, wojnę hybrydową prowadzoną przez reżim Łukaszenki, przez władze Kremla. To jest realny problem. Szkoda, że ten realny problem nie jest przedmiotem współpracy w Polsce, gdy chodzi o koalicję i, i, i opozycję, ponieważ tego rodzaju wyzwanie bardzo poważne powinno być przedmiotem zgody narodowej.
No to tutaj zadajmy pytanie etykowi, nie tylko księdzu, ale i etykowi. Mamy sytuację, w której mamy niewątpliwie pewien konflikt wartości. Z jednej strony jest etyka gościnności, o której wielokrotnie i na różne sposoby mówi papież Franciszek, mówiąc wprost w wielu miejscach: wpuszczajcie migrantów, poszerzajcie swoje serca, także swoje państwa. Z drugiej strony, co nie mniej ważne i o czym mówił na przykład papież Benedykt wcześniej, mamy zasadę no, etyki bezpieczeństwa społeczności, która tych migrantów przyjmuje. A zatem mamy realny konflikt wartości. Jak ten konflikt z perspektywy etyki, myśli chrześcijańskiej powinniśmy rozstrzygać?
Jestem za tym, co obecnie podejmują, gdy chodzi o decyzje nasze władze rządowe. Uważam, że jest potrzebny stan wyjątkowy. Uważam, że jest potrzebna stanowczość. Potrzebujemy teraz silnego państwa, mądrych decyzji. Bezpieczeństwo naszych granic jest czymś niezwykle istotnym. Warto o tym pamiętać, że przecież co jest celem działań władz w Moskwie czy w Mińsku? No, destabilizacja całego naszego regionu i tutaj no, nie można być kimś naiwnym, nie można być pięknoduchem. No, jesteśmy na wojnie, w związku z tym potrzebne są rzetelne, mądre, stanowcze, męskie decyzje.
A z drugiej strony część także ludzi Kościoła mówi, no tak, ale czy to oznacza, że mamy dopuszczać, to nie jest nasza wina, oni to też przyznają, do śmierci szesnastoletniego chłopca na granicy, tylko dlatego, że walczymy z reżimem Łukaszenki.
Oczywiście ta śmierć być może jest czymś, no znaczy na pewno jest czymś, każda śmierć jest czymś strasznym, być może można było jej uniknąć. Natomiast proszę zauważyć, że jednak kościoły czy związki wyznaniowe w takich krajach jak Niemcy, Włochy czy Austria bardzo wspierają działania władz rządowych i osobiście uważam, że w Polsce w tym bardzo trudnym czasie, powtarzam, jesteśmy na wojnie, nasze władze rządowe powinny mieć wsparcie nie tylko opozycji, ale także kościołów i związków wyznaniowych. To powinno być przedmiotem zgody narodowej.
No, z drugiej strony biskupi polscy milczą. To znaczy jedyny wypowiadający się biskup w tej sprawie to jest biskup Krzysztof Zadarko, czyli przewodniczący Komisji do Spraw Pielgrzymek, Turystyki i Imigracji. I to tak naprawdę jest jedyny głos, który słyszymy w tej chwili ze strony Kościoła hierarchicznego.
Owszem, tych głosów mądrych, wyważonych bardzo brakuje, żeby ten ogień naszej polskiej wojny trochę ugasić. Ja wierzę w to, że najbliższe tygodnie takie uspokojenie przyniosą. Dlaczego? Ponieważ to, co się obecnie dzieje na naszej wschodniej granicy, to jest, uważam, coś, co będzie się dziać przez najbliższych kilkanaście, a może kilkadziesiąt lat. To znaczy trzeba się przygotować na kształtowanie się zupełnie nowego ładu w Europie i na świecie. To jest wyzwanie geopolityczne.
No tak, ale to tu wracamy do tego pierwszego zdania, to znaczy do tej pierwszej opinii na temat niepotrzebnego eskalowania niechęci do migrantów. W Polsce już teraz polskie władze wydają najwięcej w Europie. O tym się rzadko pamięta, zgód na pobyt stały i na pracę migrantom z bardzo różnych miejsc. Mówimy nie tylko o Ukrainie, ale również o krajach Azji Środkowej czy Bliskiego Wschodu.
Ale
No więc eskalowanie niechęci do nich jest czynnością kompletnie bezsensowną.
to znaczy idiotyczną, niepotrzebną. Polska coraz bardziej jest krajem imigrantów. Mamy ponad dwa miliony przecież mieszkańców, którzy pochodzą z Ukrainy czy z innych państw byłego bloku wschodniego. Co więcej, w przyszłości Polska coraz bardziej będzie otwierać się na przyjmowanie imigrantów. Ja osobiście uważam, że trzeba łączyć politykę imigracyjną z polityką demograficzną. Polsce grozi przecież zagłada biologiczna i jeśli chcemy przetrwać jako społeczeństwo, jako naród, to w najbliższych dziesięcioleciach trzeba będzie z konieczności przyjąć być może kilka milionów nowych ludzi pochodzących z innych krajów, z innych kultur, z innych religii.
Polski rząd przygotowuje strategię migracyjną, tak, tak mówi. Jeszcze nie przedstawił jej Kościołowi w ramach konsultacji społecznych. Pewnie to zrobi. Jak powinna wyglądać dobra polityka imigracyjna? Z jednej strony chrześcijańska, z drugiej strony odpowiedzialna.
To jest znowu kwestia, która powinna być przedmiotem zgody narodowej. Ja osobiście uważam, że po konsultacjach społecznych taki program będzie przyjęty, połączony właśnie z polityką demograficzną. Przecież mamy dane Głównego Urzędu Statystycznego, mamy dane O N Z u. No z nich jasno wynika, że na przykład gdy chodzi o rok dwa tysiące setny, no w Polsce może mieszkać dwadzieścia jeden milionów, a przy wariancie negatywnym to może być tylko jedenaście milionów. W związku z tym, jeśli chcemy uniknąć zagłady biologicznej, trzeba przyjąć kilka milionów ludzi z innych krajów, ponieważ osobiście uważam, że nie jest możliwe zwiększenie dzietności, gdy chodzi o y, Polki. Tą drogą nie uratujemy.
Ale wierzy ksiądz w zgodę narodową, bo tak się przyglądam, przyglądam, na razie widzę, że ten niewątpliwy problem, to znaczy zarówno humanitarny, jak i graniczny, to raczej prowadzi do eskalacji konfliktu, a nie do jego ustalenia.
Ale ja powiem coś bardzo dramatycznego, to znaczy niepodległość naszego kraju nie jest czymś danym raz na zawsze. To znaczy, jeśli będziemy dalej prowadzić taką samobójczą wojnę polsko-polską, to nie jest powiedziane, że Polska będzie istnieć jako niepodległe państwo.
I tym wnioskiem niestety musimy się pożegnać, tym dramatycznym wnioskiem pożegnać się ze słuchaczami Radia R M F, ale zostajemy ze słuchaczami R M F dwadzieścia cztery, portalu R M F dwadzieścia cztery kropka P L, naszych mediów społecznościowych i portalu Interia i kontynuujemy tą rozmowę. Może już zmienimy na moment temat migracyjny, odejdziemy od niego na chwilę. Dziś sąd w Gdańsku wprawdzie uznał winnych przestępstwa zniszczenia mienia trzech mężczyzn, którzy zburzyli, zniszczyli pomnik księdza Henryka Jankowskiego, ale równocześnie uznał, że jest to czyn o nikłej szkodliwości społecznej, w związku z tym odstąpił od kary. Oni tylko muszą zwrócić pieniądze siedem tysięcy złotych budowniczym tego pomnika. To jest dobra decyzja, dobry wyrok?
Ja bym do tego dodał jeszcze działanie tych sprawców w szeroko rozumianym interesie społecznym i uważam, że to kompromisowe rozwiązanie jest Słuszne, natomiast pytanie tysiąc razy ważniejsze to jest takie, jak ukarać tych, którzy doprowadzili do powstania tego pomnika. Przecież mamy całe grono duchownych, polityków, dziennikarzy, ludzi biznesu, gdy chodzi o Trójmiasto. To są ci wszyscy, którzy byli przyjaciółmi księdza prałata Henryka Jankowskiego, którzy za wszelką cenę, wiedząc o jego przestępstwach, bronili jego dobrego imienia i po śmierci jeszcze zdecydowali, żeby wybudować mu pomnik.
Ksiądz profesor stawia tutaj bardzo mocne tezy, a no powiedzmy jeszcze otwarcie, to znaczy mimo, że rzeczywiście te, ta historia księdza Jankowskiego została opisana, także w poważnych pozycjach opisali ją dziennikarze, to ostatecznie um, takiego twardego wyroku, czy sądowego, czy nawet jakiejś komisji historycznej w tej sprawie nie mamy.
Oczywiście w sensie procesowym i w sensie prawa polskiego ksiądz prałat Henryk Jankowski zmarł jako osoba niewinna, której niczego nie udowodniono procesowo. Z jednej strony. Natomiast no, z drugiej strony wiedza jest na tyle powszechna, świadków jest tak wielu, że prowadząc no, logiczne rozumowanie dochodzimy do wniosku, że jego wina jest bezsprzeczna.
No i jakie rozwiązanie tej sytuacji? Co możemy zrobić? Kościół mówi, oskarżony nie żyje, nie można wszcząć procesu przed Kongregacją Nauki Wiary. Sąd mówi i polskie władze mówią słusznie, oskarżony nie żyje, nie można wszcząć procesu. A zatem co nam zostaje? Niepewność?
To będzie gnić przez wiele długich lat. Dlaczego? Ponieważ mamy no, pytanie o Trójmiasto, o taką omertę Trójmiasta, o takie zblatowanie bardzo różnych sił politycznych, biznesowych, finansowych. Przecież ksiądz prałat Henryk Jankowski miał przyjaciół we wszystkich partiach politycznych. Główni politycy naszej sceny politycznej no, mieli pełną wiedzę o życiu moralnym księdza prałata Jankowskiego. W związku z tym dzisiaj dochodzenie do prawdy w tej sprawie, no, że tak powiem, nie leży w interesie wielu ważnych postaci w naszym kraju. W związku z tym uważam, że będziemy mieć taką cichą wojnę tych, którzy chcą wyjaśnienia, z tymi, którzy chcą to zadeptać.
No ale to jest kwestia polityczna, ale jest jeszcze Kościół, któremu powinno zależeć na rozwiązaniu tej sprawy. Osoby, które, za których czasów ksiądz Henryk Jankowski był duchownym w archidiecezji gdańskiej, albo nie żyją jak arcybiskup Tadeusz Gocłowski, albo są na emeryturze i w karach kanonicznych jak arcybiskup Sławoj Leszek Głódź. A zatem może jest jednak jakaś szansa, żeby choćby nowy metropolita gdański powołał komisję historyczną, prawo kanoniczne, czy obecne rozstrzygnięcia także Welmu dają taką możliwość. Jeśli oskarżony nie żyje, nie można przeprowadzić normalnego procesu, ale można powołać specjalną historyczną komisję, która sprawą się zajmie.
Ja zazdroszczę tego optymizmu panu doktorowi.
To nie jest kwestia optymizmu, to jest pytanie, czy się to może stać.
Być może w przyszłości, ale nie w najbliższych latach, ponieważ jeśli dzisiaj patrzę na liderów kościelnych, politycznych czy samorządowych, to to zblatowanie jest na tyle głębokie i mocne, że nikt nie chce dzisiaj dotykać tej, mówiąc tak bardzo mocno, śmierdzącej sprawy.
Ale no, słyszymy cały czas, że będą obciosywanie, obciosywanie katolików czy kościoła z przywilejów, to to może jednak no, w dającej się przewidzieć przyszłości do tego dojdzie. No, wciąż jeszcze żyją pokrzywdzeni, wciąż jeszcze można ich wysłuchać, ale nikt z nas nie jest wieczny.
Być może taki czas nadejdzie, ale uważam, że on będzie trochę inaczej wyglądać. To znaczy, jeśli w Kościele katolickim zrodzi się świadomość, że można przetrwać tylko dzięki wiarygodności, to wówczas będą wysiłki czynione w ramach samego Kościoła katolickiego, żeby wszystkie trupy z szafy wyrzucić, żeby odzyskać w społeczeństwie wiarygodność. Ale to jest dopiero kwestia, myślę, jeszcze wielu lat, ponieważ na dzisiaj świadomość tego rodzaju problemów jest w Kościele prawie zerowa.
No, mam jeszcze drugą taką sprawę, która cały czas no, buzuje w różnych miejscach, czyli oczywiście sprawę poznańską arcybiskupa Juliusza Peca. Tutaj również, rozumiem, zdaniem księdza komisja nie jest możliwa, ani rozwiązanie tej sprawy. Dodajmy, byłaby to sprawa trudniejsza, bo dotyczyłaby również Stolicy Apostolskiej, a nie tylko jednej diecezji.
To jest taka afera matka wielu innych afer w Kościele. Można ją porównać do afery F O Z, gdy chodzi o różnego rodzaju skandale finansowe, gospodarcze naszej transformacji po roku osiemdziesiątym dziewiątym. I no tutaj znowu jestem pesymistą, jestem sceptykiem, to znaczy rozpoczęcie wyjaśniania sprawy arcybiskupa Juliusza Peca to jest wtedy konieczność napisania w pewnym sensie na nowo historii Kościoła katolickiego w naszym kraju na przestrzeni ostatnich czterdziestu lat.
Rozumiem, że nie da się jej opisać na przykład bez roli nuncjusza apostolskiego, późniejszego prymasa Polski, arcybiskupa Józefa Kowalczyka, wcześniejszego szefa sekcji polskiej Sekretariatu Stanu, czyli człowieka, który przez lata nominował, wybierał i wskazywał osoby na biskupów w Polsce.
I długiej listy kluczowych postaci w Kościele katolickim w Polsce, a także gdy chodzi o Watykan. W związku z tym uważam, że jeśli nie będzie bardzo silnej presji medialnej, to w tej sprawie nic się nie zmieni.
To zadam jeszcze pytanie o zbliżającą się wizytę ad limina. Część komentatorów wiąże z nią ogromne nadzieje. Tutaj pojawiają się takie hasła, będzie jak w Chile, polski episkopat wróci zdziesiątkowany. Już jest trochę zdziesiątkowany, bo już dziesięciu biskupów rozmaite kary otrzymało. To jest, uświadommy sobie, dość duża liczba jak na polski episkopat. Ale czy rzeczywiście możemy się czegoś spodziewać przez tej, przed tą spodziewaną na początek października wizytą polskich, baty, polskich biskupów w Stolicy Apostolskiej?
To jest temat przereklamowany. Już dzisiaj polscy biskupi mają pierwsze miejsce na świecie, gdy chodzi o liczbę ukaranych biskupów w bardzo krótkim czasie. Nie znam żadnego innego kraju na świecie, żeby coś podobnego się wydarzyło. Natomiast ta wizyta w Rzymie czy w Watykanie polskich biskupów będzie w pewnym sensie czymś nowym. Dlaczego? Ponieważ Po raz pierwszy polscy biskupi będą musieli przedstawić w Watykanie realne problemy polskiego katolicyzmu, o których wcześniej po prostu nie mówiono, bo one nie były aż tak jasne. Na przykład ateizacja, sekularyzacja młodego pokolenia. Na przykład niekończące się skandale obyczajowe, homoseksualne, pedofilskie i tak dalej, i tak dalej. To znaczy w, w przeszłości polscy biskupi zawozili do Rzymu tylko dobre informacje i byli za to po prostu chwaleni.
No ale skąd papież Franciszek będzie wiedział, że oni rzeczywiście muszą te informacje przywieźć, skoro mamy w Watykanie jednego wysoko postawionego Polaka w hierarchii, to jest kardynał Krajewski. No, media zachodnie trochę informują o sytuacji w Polsce, ale bez przesady. A wzrok papieża Franciszka skierowany jest w innym kierunku, na Afrykę, na Azję, na kraje latynoskie, a nie na Polskę.
Owszem, tak, i, i polityka, i Kościół, i inne religie patrzą coraz bardziej w stronę Azji, ale gdy chodzi o tę wizytę polskich biskupów, no to warto dodać, że wszyscy polscy biskupi, którzy rządzą diecezjami, kilka miesięcy wcześniej, dokładnie w czerwcu, musieli przesłać do Rzymu bardzo obszerne raporty. No i w tych raportach jest realny obraz Polski czy poszczególnych.
Rozumiem, że tego jednak nie wiemy, co jest w tych raportach. Równie dobrze mogło być bajkopisarstwo.
Nie, to znaczy ja pracowałem w przeszłości przy dwóch raportach, gdy chodzi o dwie poprzednie wizyty polskich biskupów i to są bardzo szczegółowe, obiektywne, rzetelne opracowania i z tych opracowań, które będą czytane w Rzymie przez watykańskich urzędników, no jasno wynika, jaka jest tendencja.
Mhm.
Uważam, że najtrudniejsze pytania z perspektywy Watykanu adresowane do polskich biskupów, no będą dotyczyć dramatu powołań kapłańskich i zakonnych w Polsce. Podam przykład. W tym roku, gdy chodzi o ogromną archidiecezję krakowską, zgłosiło się na pierwszy rok, z tego co wiem, tylko pięciu nowych kandydatów. I podobny dramat jest w wielu innych polskich diecezjach.
Także wiejskich dodajmy, także tych, w których zawsze powołania były.
Dokładnie. Ja no, pochodzę, jestem duchownym diecezji y, y, płockiej, no też jest podobny problem i ten podobny problem występuje w znakomitej większości polskich diecezji. W związku z tym
Ale wie ksiądz profesor, z perspektywy takiego zwykłego świeckiego człowieka można powiedzieć, pal licho, że nie ma powołań. No problemem jest to, że wciąż nie rozliczamy się z bardzo wielu problemów, choćby z pedofilii klerykalnej, o której ksiądz profesor mówi. Problemem jest to, że ludzi zajmujących się tym, tą kwestią w polskim kościele jest, jak sam kiedyś ksiądz powiedział, tyle, że się w jednej windzie nie, mieszczą.
tak. Więcej, tak, tak, tak. Jest pan, pan doktor.
I wreszcie, że, że ogromna większość duchownych i niemała część świeckich kompletnie tego problemu nie chce zobaczyć.
Tak, pełna zgoda, ponieważ ci katolicy, którzy idą w niedzielę do kościoła, mają dość swoich problemów z dziećmi, z kredytem, który trzeba spłacić, z konfliktami w rodzinie. W związku z tym idą do kościoła po to, żeby usłyszeć słowo pocieszenia o Panu Bogu, który kocha ludzi i daje nadzieję. Ja to rozumiem. Nie chcą ci ludzie słycha, słysz, słuchać o dodatkowych problemach dotyczących Kościoła.
No ale czasem też słyszą o gender, o prorokach i o złu bardzo dużo też słyszą.
Owszem, tak. Będzie wiele też tego rodzaju, że tak powiem, tekstów, ale generalnie, gdy chodzi o świadomość problemów i chęć ich rozwiązywania, to jest takie przekonanie, że tym wszystkim się powinni zająć biskupi i księża.
Ja mam takie pytanie dotyczące biskupów, bo nie, nie mogę go nie zadać. Kiedyś mówiono o świeckich w kościele, że to jest taki śpiący olbrzym. Śpi, śpi i nie można go dobudzić. Patrząc się czasem na naszych biskupów ordynariuszy, mam wrażenie, że teraz ten syndrom śpiącego niedźwiedzia dopadł biskupów. To znaczy tak w zasadzie wypowiadających się publicznie biskupów mamy kilku. Kiedy pojawiają się jakiekolwiek problemy, to z perspektywy Kościoła słyszymy wypowiedź wtedy albo prymasa, albo jednego biskupa z jakiejś komisji, a poza tym jest dominujące milczenie. Z czego to milczenie się bierze? Bo przecież jeżeli się spojrzymy na Kościół amerykański, włoski czy nawet niemiecki, biskupi ze sobą polemizują, spierają się, zabierają głos w kwestiach publicznych, także wtedy, kiedy się między sobą różnią.
Dwie przyczyny. Pierwsza, y, przez dziesięciolecia komunizmu y, ukształtował się w Polsce taki, y, można powiedzieć, kształt monolityczny polskiego episkopatu, to znaczy episkopat mówił przez dziesięciolecia jednym głosem. No i teraz jak przejść od tego monolitu do dyskusji wielogłosowej? To nie jest wcale proste, ale jest druga przyczyna, być może ważniejsza, to znaczy ja podejrzewam, że polscy biskupi mają coraz większą świadomość ogromu problemów, które, mówiąc tak bardzo mocno, zżerają polski Kościół i jest pewna bezradność, to znaczy myślę, że coraz bardziej, no nie można przecież ukryć pustych seminariów czy pustoszejących, prawda?
Ale mają tą świadomość?
No wcześniej ksiądz biskup przychodził do swojego seminarium i witało go w seminarium stu bądź dwustu kleryków, prawda? Dzisiaj ksiądz biskup wchodzi, wchodzi do seminarium, no i wita go piętnastu czy dwudziestu czy dwudziestu pięciu kleryków. No nie można tego dramatu nie zobaczyć.
No ale jak jedzie na parafię, to jednak ludzi widzi, jak w porównaniu z krajami zachodnimi, także w seminariach. Można powiedzieć, wciąż jeszcze wiatr nie hula.
Ale będą już seminaria, w których hula, to znaczy są już zamykane niektóre seminaria, gdy chodzi o część ich budynków. No, wiemy, że ten dramat powołań dotyczy jeszcze bardziej seminariów zakonnych niż diecezjalnych. No tego przecież nie można gdzieś schować pod stołem. Także są do tego oczywiście też no, publikacje medialne, mamy programy telewizyjne, radiowe. To znaczy no, trzeba być ślepcem, żeby nie widzieć tego, że coś się w Polsce istotnego zmienia.
No, mam wrażenie, że teraz to ksiądz profesor jest optymistą, bo czasem mam wrażenie, że no, jak się śpi, to się nie obserwuje rzeczywistości, w związku z tym jest bezpiecznie. Ale ja zapytam się jeszcze o zmianę pokoleniową. W ciągu najbliższych kilku lat, przynajmniej kilku polskich metropolitów odejdzie na emeryturę, jeśli nie zostaną wcześniej odwołani zgodnie z przepisami Welmu. To jest zarówno metropolita szczecińsko-kamieński arcybiskup Andrzej Dzięga, jak i metropolita warszawski arcybiskup kardynał Kazimierz Nycz, który zresztą jest człowiekiem chorym, więc też nie wiadomo, czy nie odejdzie wcześniej. To jest arcybiskup Marek Jędraszewski, metropolita krakowski. To jest wreszcie przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, metropolita poznański, czyli arcybiskup Stanisław Gądecki. To są już wszystko rządy w diecezjach, które dobiegają spokojnie końca. Zatem czeka nas zmiana pokoleniowa. Czy to jest coś, co może nam przynieść jakąś nadzieję, nadzieję na zmianę?
Ja z tym nie wiążę większej nadziei. Oczywiście będą pewne zmiany, natomiast oczywiście władza biskupa w diecezji jest władzą absolutną. Diecezje są, można powiedzieć, takimi małymi monarchiami.
Ale dlaczego ksiądz nie wiąże z tym nadziei jednak? No jest jednak jakaś nadzieja, że przyjdą młodsi, inni.
Tak, to znaczy, gdybyśmy chcieli zmiany jakościowej, panie redaktorze, to najpierw by się musiały urodzić nowe dzieci. Te nowe dzieci trzeba wychować odpowiednio w, w rodzinach.
W jakimś innym układzie, ale to tak, to jest opinia,
Później trzeba zbudować nowe seminaria i ukształtować nowe pokolenie.
ale to, to, ale
W związku z tym zmiana jakościowa może przyjść za dwadzieścia trzydzieści lat.
to, to, jest, to, to już jest naprawdę myśl pesymistyczna, bo to oznacza, że jakiejkolwiek zmiany możemy się spodziewać za trzydzieści czterdzieści lat, czyli ani ksiądz profesor, ani ja, ani niemała część naszych słuchaczy mogą już tego nie dożyć.
To znaczy taki wariant nam grozi. To znaczy moją taką nadzieją niewielką, ale jednak takim światłem w tunelu jest obudzenie się części społeczeństwa i większa presja medialna. I jeśli pewne zmiany będą w Kościele wymuszone, szczególnie przez ludzi świeckich, to tutaj z tym ja osobiście wiążę nadzieję.
No i tym światełkiem w tunelu, oby to nie był pociąg, który się do nas zbliża po tym torze, na którym jesteśmy. Kończymy naszą rozmowę. Ksiądz profesor Andrzej Kobyliński, filozof, etyk, Katedra Etyki Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego był moim gościem. Bardzo dziękuję księdzu profesorowi za uwagę, za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia, mówi Tomasz Terlikowski.